INNOFORM dwa tysiące dwadzieścia w Bydgoszczy. Firma rohm, czwórka czołowych światowych producentów elementów mocujących, uchwytów mocujących, trzpieni mocujących. Klienci mogą zobaczyć przede wszystkim uchwyty, które nadążają za, za wymaganiami produkcyjnymi, to znaczy uchwyty muszą być stabilne, mocne, jednocześnie lekkie i szybkie w obsłudze. Producenci szukają oszczędności dla obrabiarek, czyli im lżejszy uchwyt, tym oszczędzamy wrzeciono, oszczędzamy łożyskowanie tego wrzeciona. A przy okazji pokazujemy też trzpienie rozprężne, które są w ogóle bardzo w tej chwili popularnym towarem w sprzedaży, z uwagi na to, że tam te czasy mocowania, odmocowania sprowadzają się do kilku sekund.
Prezentujemy tutaj dla Państwa rozwiązania dla przetwórstwa tworzyw sztucznych z zakresu uzbrojenia narzędzi, form w szybkozłącza, multizłącza i systemy mocowania form wtryskowych. Z ciekawych tematów dla tego przemysłu będzie Industry cztery zero, mianowicie pełna automatyzacja tego procesu, począwszy od systemu wstępnego podgrzania formy, po jej transport do miejsca pracy, czyli do wtryskarki, następnie automatyczny załadunek, automatyczne podłączenie mediów, podłączenie formy, czy też płyty wyrzutnika, poprzez odbiór detalu przez robota, no i za pomocą kolejnego etapu, kolejnego robota y, obsługa detalu w późniejszym procesie produkcyjnym. Dla Staubli jest to bardzo dobre miejsce do prezentacji właśnie rozwiązań z zakresu podłączenia mediów do narzędzi, gdzie Bydgoszcz jest takim centrum narzędziowym zrzeszającym większość firm w Polsce, które te narzędzia produkuje.
Specjalizujemy się w, przede wszystkim kompleksowo w technologii trzy D, a konkretnie druku trzy D. Oferujemy również usługi druku trzy D, jak i skanowanie lub i projektowanie. Koledzy specjaliści mogą pokazać i przedstawić, jak wygląda od podszewki takie skanowanie. Pokazujemy, z czym wiąże się druk trzy D, co możemy osiągnąć w branży narzędziowo-przetwórczej, jako taka alternatywa dla przemysłowych form, metod funkcjonalnych, co daje nam nie tylko i wyłącznie wytwarzanie części lekkich i tanich, ale jak również skomplikowanych geometrycznie.
Firma baumalog to polski producent automatycznych systemów składowania i transportu blach, profili oraz elementów o znacznych masach i gabarytach. Nasz zakład produkcyjny zlokalizowany jest pod Warszawą w Duchnicach. W tej chwili możemy się pochwalić ponad dziewięćdziesięcioma instalacjami w Polsce i na świecie. Firma baumalog to również wyłączny dystrybutor regałów automatycznych windowych modula. Jest to włoski produkt. Na tej edycji targów INNOFORM zdecydowaliśmy się na zaprezentowanie naszego nowego produktu. Jest to regał modula Slim. Pozwala na zoptymalizowanie powierzchni magazynowej, na skrócenie czasu dostępu do składowanego towaru. Jest również świetnym narzędziem do kontrolowania stanów magazynowych w każdym przedsiębiorstwie.